Witam serdecznie na kolejnej wtorkowej aktualizacji. Bardzo dziękuję za te wszystkie subskrypcje. Jest nas niemal 21 tysięcy osób i dziękuję Wam za te wszystkie łapki kliknięte w górę, bo dzięki temu coraz więcej osób może oglądać te nagrania. W ostatnim czasie zastanawialiśmy się, czy możliwy jest już koniec spadków, czy może jednak będzie jeszcze jedna kosa do dołu, no bo tak wskazywała historia, że w okresie czerwiec czy lipiec właśnie mieliśmy lokalne dołki, więc aktualizujmy wykres i zobaczmy, jak faktycznie to wszystko wygląda. Na ten moment, jeżeli spojrzymy na wskaźnik strachu i chciwości, no to mamy 27% na Bitcoinie, czyli jesteśmy w strachu. Miesiąc temu byliśmy w chciwości, tydzień temu byliśmy na poziomie 50%, czyli w neutralności.
I zwykle jeżeli byliśmy faktycznie na strachu, to historia pokazuje, że za każdym razem, gdy pojawiała się korekta na Bitcoinie i wskaźnik nam spadał powiedzmy z okolic 60 do 30 czy do 40, czy znów z okolic 70 do 30 czy 40, czy znów z okolic 70 kilku do okolic 50, czy później nawet okolic 40, czy tym razem do 30, za każdym razem opłacało się długoterminowo Bitcoina kupić. My prawdopodobnie po tym strachu już jesteśmy, być może pojawi się jeszcze jedna kosa do dołu.
Czyli podsumowując, jeżeli jesteśmy w okolicach 30%, to historycznie na tym etapie cyklu była to szansa na to, że jeżeli kupimy, to w dłuższym terminie po prostu jesteśmy w stanie zarobić. Jeżeli zerkniemy sobie na wskaźnik strachu i chciwości na Ethereum, to jesteśmy tutaj na 30% i mam wrażenie, jakby Ethereum w tym cyklu było mniej rozchwiane niż Bitcoin i za chwilę jeszcze Wam to udowodnię, bo dołki na Bitcoinie są coraz niżej, a na Ethereum niekoniecznie. I pamiętacie, jak byliśmy w okolicach chciwości, Bitcoin był największej wartości niż Ethereum. I teraz, jeżeli jesteśmy w fazie strachu, to Bitcoin też jest na niższej wartości niż Ethereum. Czyżby Ether był bezpieczniejszym aktywem w tym cyklu niż Bitcoin? Pamiętacie, jak tydzień temu mówiłem, że możliwa jest jeszcze ta kosa do dołu z racji tego, że w okolicach 5 lipca mieliśmy dołek w 2013 roku, tuż po pierwszym bitcoinowym halvingu, gdy pojawiła się korekta w okolicach wakacji. No i zobaczcie, że po drugim bitcoinowym halvingu też mieliśmy korektę i właśnie na koniec lipca pojawił nam się ostatni dołek. Stąd też ja zakładałem, że możliwy jest scenariusz, że już mieliśmy ostatni dołek i dalej będziemy odjeżdżać ku górze, ale pojawiła się w końcu ta korekta, nieco głębsza, więc naszą aktualizację trzeba by było teraz ponownie przejrzeć. Zwróćmy się jeszcze na chwilę tutaj do trzeciego bitcoinowego halvingu w 2020 roku, bo tutaj dołek mieliśmy 24 czerwca. I generalnie, skoro pojawiała się taka sytuacja, że ten dołek był na koniec czerwca, to ja też nie chciałem ryzykować z moimi zakupami, gdzie uśredniam co jakiś czas i robię te zakupy, Nie chciałem czekać na to do ostatniej chwili, no bo mogłoby się też okazać, że cena by mi odjechała. I co wtedy? Musiał wsiąść do rozpędzonego pociągu. A tak to, dzięki temu, że jesteście ze mną na Discordzie, to mogę się dzielić z wami tymi zakupami, które robię aktualnie, bo jak wiecie, wolę kupować, kiedy cena spada, niż wsiadać do rozpędzonego pociągu. Ale moment, zerknijmy jeszcze na to, co mówiłem w zeszłym tygodniu.
A mamy już lipiec, więc wszystko wskazuje na tym, że dołek albo jest już za nami, albo jest bardzo niedługo i po tym dołku będą wzrosty, więc ja osobiście na ten moment się jakoś szczególnie nie boję. Na ten moment wszystko wygląda obiecująco, faktycznie spadek był i wzrosty są przed nami. Osobiście uważam, że jesteśmy w stanie do września, do kolejnej korekty wybić ATH i w związku z tym będę w najbliższym czasie też aktualizował moją listę altcoinów.
A teraz zwróćmy uwagę na to, co się dzieje na rynku ETF-ów. Czy pieniądze napływają do tych ETF-ów i skupują bitcoina, czy może odpływają? Bo to, co zwróciłem uwagę, kiedy cena bitcoina rosła, czyli ta nasza żółta linia, to w pewnym momencie pojawiły się ogromne zakupy na rynku ETF-ów amerykańskich. Co się wydarzyło potem? Skoro ktoś bardzo dużo kupił, no to pojawiły się też spadki. Spadki zakończyły się, kiedy z ETF-ów odpłynęło dużo gotówki, co jest bardzo ciekawe. Natomiast co mieliśmy później? Znów wracaliśmy do poprzedniego ATH, czyli do poprzedniego szczytu i pojawiły nam się znów ogromne zakupy. No i co się stało po ogromnych zakupach? Cena <laughs> potem odreagowała spadkiem. Coś, czego mi brakuje na ten moment, to pojawienie się właśnie tej czerwieni, czyli znów wyprzedaży. Być może rynek nie dał się już drugi raz na to samo nabrać i po prostu kupują, bo jest tanio. I widać to po tym zielonym słupku. Bardzo duży wolumen, bardzo duże zakupy pojawiły się w okolicach dna, ale mamy tutaj dane z 8.07, a dzisiaj jest 9, więc trzeba jeszcze poczekać do aktualizacji i zobaczymy, jak wygląda kolejna świeca. Zerknijmy sobie teraz na to, co się dzieje, jeżeli chodzi o sentyment rynkowy w drugim i trzecim kwartale, bo tak jak mówiłem tydzień temu, drugi kwartał dla Bitcoina był o wiele bardziej spadkowy niż dla Ethereum. Bitcoin spadł niemal 12%, a Ethereum lekko ponad 7%. Natomiast trzeci kwartał rozpoczął się większym spadkiem dla Etheru niż dla Bitcoina. Jednak, tak jak mówię, jest to początek kwartału i generalnie nie spodziewałbym się tu jakichś fajerwerków, natomiast istnieje duże prawdopodobieństwo, że jeżeli powtórzy nam się cykl i powtórzy się to, co się działo historycznie na tym etapie cyklu, to ten trzeci kwartał mimo wszystko powinien być na zielono, a czwarty bardzo mocno na zielono. Zerknijmy sobie teraz na Dogecoina, bo wiem, że bardzo dużo moich oglądających ma tego dogę. Możecie dać łapkę w ogóle w górę, czy posiadacie Dogecoina. Jestem bardzo ciekawy, bo zgodnie z tym, co zakładaliśmy już w lutym, miał być wzrost i miał być spadek. I gdyby to było takie proste, żeby te wszystkie elementy wyłapać i mieć tą szklaną kulę i kupić i sprzedać idealnie w szczycie, odkupić idealnie w dołku, wiecie, że ja odcinałem gdzieś tutaj kupony w okolicach 18,5 i 19 centów, a następnie zaczynałem odkupować na 14 centach, na 12 centach, na 16 centach, czy nawet zdarzyło mi się gdzieś tam odkupić za 18. W ostatnim czasie odkupowałem za 11 centów i teraz znowu dokupiłem po cenie 10 centów. I planuję robić zakupy przez najbliższy tydzień. Oczywiście wszystko będzie na elicie, na naszym Discordzie. Generalnie, jeżeli chcecie dołączyć do tej bezpłatnej części, to zachęcam Was do kliknięcia w link w opisie poniżej tego nagrania. Co dalej z Doge'em? Oczywiście zakładam scenariusz, w którym będą znów możliwe dalsze wzrosty. Jeżeli okazałoby się, że od poziomu, w którym jesteśmy aktualnie, wzrośniemy do ATH, to mamy tutaj niemalże 700% przestrzeni na wzrost. Jeżeli chodzi o poziom, gdzie potencjalnie mógłby się zakończyć cykl, no to stawiam tutaj na 261,8% zewnętrznego mierzenia, czyli okolice dolara 88, a jeżeli Hosanna by się chciała nam rozpędzić, to możliwy jest nawet podjazd do 4 dolarów, ale do tego trzeba ogromnej wytrwałości i cierpliwości i też umiejętności podejmowania decyzji, jeżeli coś faktycznie pójdzie nie tak. Zerknijmy sobie teraz na Ethereum i to, co też staram się Wam pokazać a propos tego rozchwiania tej kryptowaluty, że jest ono mniejsze niż Bitcoin. Zobaczcie, że tu mieliśmy korektę na Ethereum i mieliśmy kolejną korektę na Ethereum, natomiast Bitcoin wybił swój wcześniejszy dołek. Ethereum już tego dołka nie wybiło, zatrzymuje się cały czas na naszej pomarańczowej linii, która miała być wsparciem dla ceny. I tak jak robiłem ostatnio analizę, też twierdziłem, że po tym, jak powiedzieli, że będą ETF-y na Ethereum, może być korekta i faktycznie tą korektę mieliśmy, a pomarańczowy poziom miał być wsparciem, od którego cena zacznie nam rosnąć. Cały czas jest aktualny poziom, który oznaczyłem na poziomie 6200, bo uważam, że po prostu do tego poziomu jesteśmy w stanie na Ethereum dojechać. A propos pomarańczowego poziomu, to wyznaczyłem go też w 2020 roku w lipcu i mówiłem, że jeżeli go wybijemy, to od tego momentu pojawią nam się wzrosty. I zobaczcie, ile tutaj trzeba cierpliwości, bo każda świeczka to jest tydzień czasu. Więc po wybiciu byliśmy raz, dwa, 13 tygodni w trendzie bocznym, żeby potem 14 i 15 tygodnia zaczęły pojawiać się kolejne wyższe szczyty. Na ten moment zaktualizowałem moją krzywą w czasie i w cenie na Ethereum i jeżeli faktycznie mielibyśmy tutaj jeden punkt wsparcia, drugi punkt wsparcia i trzeci punkt wsparcia w tym momencie, to jesteśmy w stanie dojechać do września 2025 roku nawet do okolic 20 tysięcy dolarów za Ether. Natomiast uważam, że cenowo jest to duża przesada. Moim zdaniem gdzieś zatrzymamy się w pomarańczowej strefie, jeżeli faktycznie ta hossa będzie podobna, powtarzam, podobna do tych, które były poprzednio. Czyli teoretycznie wyzwaniem nie powinno być dojechanie do poziomu 11 tysięcy dolarów, jeżeli chodzi o jedną sztukę Ethereum, czyli mniej więcej od momentu, w którym jesteśmy teraz, powinno być to około 270%. Idziemy dalej do Bitcoina i zobaczcie, że tu faktycznie mamy sytuację, w której ten dołek jest wyższy od tego. Każdy kolejny dołek jest coraz niżej. Na Ethereum nie spadliśmy poniżej tego dołka z końca kwietnia, na Bitcoinie spadliśmy niżej. Natomiast jeżeli chodzi o taką analizę długoterminową, to uważam, że poziomy 86 tysięcy czy okolice 100 tysięcy mogą być też bardzo ważne w kontekście ewentualnego wzrostu. No i teraz właśnie pytanie, czy czasem nie pojawił się nam powrót do normalności i teraz jesteśmy w strachu? Możliwe, że tak jest, ale gdyby ten schemat, który tutaj mamy rozrysowany, zrealizował się, to znaczy, że przechodzimy teraz w dalszą bessę. Czyli teoretycznie powinna nam się pojawić taka sytuacja, jak była w 2013 roku, a tutaj spadki były naprawdę ogromne. Możecie zobaczyć, że tutaj od szczytu do dołka spadliśmy 75%. Czyli gdyby sytuacja nam się powtórzyła i faktycznie mielibyśmy taki ogromny zjazd ceny, to powinniśmy dojechać do momentu, gdy otworzyły nam się amerykańskie ETF-y, czyli w okolicach 40 kilka tysięcy dolarów za sztukę jednego BTC. Tylko, czy faktycznie jest szansa na taki spadek? Oczywiście cykl temu w marcu 2020 mieliśmy pandemię i mieliśmy tutaj ogromne spadki w trakcie rozpoczynającej się hossy. Ale zobaczcie, że ta analiza, którą robiłem w 2020 roku we wrześniu, mówiła jasno, że jeżeli zbliżamy się do szczytu z poprzedniego cyklu, i tak jak to było wcześniej, mieliśmy tutaj dwie korekty i potem odjazd do góry do poziomu 261,8. Cykl temu uznałem, że faktycznie takie poziomy są możliwe i gdy tylko cena walczyła na tym poziomie z ATH, czyli ostatnio mieliśmy ATH na 69 tysięcy dolarów za sztukę bitcoina i cały czas walczymy w okolicach tego poziomu, ale cykl temu, gdy w końcu świeca tygodniowa wybiła raz na zawsze ATH, to długoterminowo też była przestrzeń na wzrost do poziomu 261,8. Gdzie teraz wypada nam opór na Bitcoinie? Gdzieś w okolicach 140, być może nawet 170 tysięcy dolarów za sztukę jednego BTC. Jednak jest coś ważniejszego niż cena. Ważniejsza jest czasowość, czyli jeżeli będziemy w okolicach marca 2025, a będziemy wtedy mieli cenę powiedzmy 80 kilka tysięcy, to może to być koniec cyklu. Może być też taka sytuacja, że cykl nam się wydłuży gdzieś do okolic września 2025. No i jeżeli tutaj, bez względu na to, jaka będzie cena, czy już będziemy po spadkach, też uważam, że to może być definitywny koniec cyklu. Jednak, żeby bliżej poznać tą datę, no to musi upłynąć jeszcze trochę czasu. Im będziemy bliżej, tym być może będzie jaśniejsze to, czy faktycznie cykl może nam się już skończyć. Wróćmy jeszcze na chwilę do alt seasonu, bo jak wiecie, w lutym niektóre alty już miały swój altseason, dla przykładu PP, które przeanalizowałem i które zgodnie z moją analizą zrobiło wzrost 1300%. Natomiast jeżeli sobie zobaczymy to, co ja tutaj zasugerowałem, że faktycznie możemy być w okolicach tego alt seasonu, zobaczcie, że po drugim cyklu Bitcoina, po wzrostach dominacji Bitcoina, mieliśmy spadek dominacji Bitcoina, czyli mieliśmy pierwszy altseason. Drugi altseason pojawił się, gdy po trzecim halvingu Bitcoina mieliśmy wzrost dominacji i następnie mocne spadki. Ja zakładałem, że tym razem sytuacja może być podobna, ale cyklu na cykl ten altseason będzie po prostu trudniejszy, więc po wzrostach dominacji znów powinien pojawić się spadek. Natomiast uznałem tutaj, że styczeń to będzie mój punkt, taki odnośnik, jeżeli chodzi o ETF-y na Bitcoinie, że to jest ważniejsze niż sam halving. No i uznałem, że będziemy mieli wzrosty i potem pojawią się spadki, czyli nasz altseason.
Na ten moment wzrosty się pojawiły, ale cały czas utrzymujemy się w trendzie bocznym gdzieś od okolic kwietnia, czyli połowa altów spada mocniej niż Bitcoin, a połowa altów spada mniej niż Bitcoin, czyli można powiedzieć, że na ten moment mamy taką troszeczkę ruletkę. Natomiast cieszę się, że inwestowałem i w Dogecoina, i w Pepe, bo dało mi to już duży zwrot. Idziemy dalej i to jest w ogóle też ciekawa sytuacja, bo zobaczcie, że Bitcoin od dna do tego ostatniego szczytu albo do momentu, w którym jesteśmy teraz, wzrósł 7%, natomiast Ethereum wzrosło 9%. Natomiast Dogecoin do momentu, w którym jesteśmy teraz, wzrósł ponad 18%. Więc jeżeli chodzi o ten altseason, to zobaczcie, że jesteśmy po spadkach, jeżeli chodzi o wpisywanie frazy altcoin czy altcoins w Google Trends. Gdy taka sytuacja miała miejsce po sierpniu 2020, czyli tego momentu, gdzie wystrzeliło nam Ethereum, no to faktycznie byliśmy na bardzo małym zainteresowaniu altcoinami. To zainteresowanie altcoinami znów spadło. Więc jeżeli to nałożymy ze strachem i chciwością i z naszą historią i tym, co się wydarzało dalej na Bitcoinie, to faktycznie możemy być cały czas w okolicach tego dna. No i perspektywa miesięcy do przodu może być całkiem fajna dla naszego portfela. Ja osobiście zamierzam zaufać tej analizie i czas pokaże, czy miałem rację. Dzięki wielkie, łapa w górę i jeżeli nie subskrybujesz, to zapraszam. Cześć.